Dzień dobry, zapraszam Panie Zenonie.
Dzień dobry.
Proszę usiąść. Jak się Pan dzisiaj czuje?
No, względnie dobrze.
Względnie dobrze. Proszę mi przypomnieć, na co Pan choruje.
Na nowotwór, no miałem jelita grubego, potem wątroby i teraz no otrzewnej, to był, zmiana była. Ostatnio co robiliśmy petan.
Tak. U Pana był rak jelita grubego, który był wykryty kiedy?
Dwa i pół roku temu. No, nagły taki przypadek, zatkało mnie po prostu, zaczęło się gotować wszystko.
A czy oprócz tego zatwardzenia były jeszcze jakieś inne objawy, takie jak krew na stolcu albo w stolcu, bóle brzucha, schudł Pan wtedy?
Nic nie widziałem, nic nie miałem, po prostu zatkało mnie raz, puściło, potem drugi raz to już...
Mhm. I,
I to się, się trwało no dwa tygodnie, no.
i co Pan zrobił?
Poszedłem, zgłosiłem się do szpitala. No.
I co Pan miał zrobione wtedy w szpitalu?
Tak, i od razu badanie zrobili na stół.
Badanie to było kolonoskopia, tak?
No tak, tak, no tam lekarz robił kolonoskopię i zdecydowali, że no operację.
A czy wcześniej Pan miał kiedyś w życiu robioną kolonoskopię?
Nie.
To była Pana pierwsza kolonoskopia.
Pierwsza, tak. Wycięto nowotwór i po prostu jelito wy, wy, wypuścili na, na zewnątrz. I z tą stomią no, przez rok chodziłem, po roku stomię usunąłem sobie, no, miałem taką możliwość, bo zostało mi tam ten dłuższy ten odcinek, bo jak mi lekarz powiedział, że do dziesięciu centymetrów to nie robią, powyżej dziesięciu centymetrów, musi mieć dziesięć centymetrów jelita, żeby połączyć to jelito. I no, udało się wszystko. Narodziłem się na nowo.
Rak jelita grubego to ym, trzecia przyczyna zachorowalności, a druga przyczyna umieralności. Jest to bardzo częsty nowotwór. W ostatnich y, latach y, ta ilość zachorowań wzrosła. Y, niestety chorują zarówno młodsze, jak i starsze osoby. Nie ma tutaj wieku, w którym człowiek na raka jelita nie zachoruje. Bardzo ważna jest screening, jak również wczesna diagnostyka. Jest Pan bardzo aktywną osobą.
Bardzo.
Uprawia Pan regularnie sport. Co to jest za sport?
Całe życie uprawiałem sport. Grałem w koszykówkę, byłem trenerem koszykówki. Grałem <laughs> potem w koszykówkę ze swoimi zawodnikami już jako starszy tam sobie.
I teraz jeżdżę na rowerze.
Bardzo ważne jest to, żeby pacjent nie rezygnował ze swoich pasji. Jeżeli lubi sport, powinien ten sport kontynuować. Oczywiście odpowiednio dopasowany do cykli chemioterapii. Zawsze z pacjentem rozmawiamy, jaki sport pacjent może uprawiać, w jakich odstępach czasu, kiedy z tego sportu należy okresowo rezygnować, ale zawsze staramy się, żeby nasi pacjenci normalnie funkcjonowali, normalnie korzystali z życia i nie rezygnowali z pracy, jeżeli nie ma takiej konieczności, bo pacjent, który jest aktywny zawodowo i aktywny sportowo, będzie na pewno yy, przez tę chemioterapię przechodził lepiej. Ile dziennie Pan jeździ, jeździ na tym rowerze?
No teraz trochę mniej niż jeździłem, <laughs> ale tak w granicach trzydziestu do czterystu kilometrów.
Ale to jest pół godziny, trzydzieści czterdzieści kilometrów.
No. Po przejechaniu tej trasy rowerem lepiej się czuję niż przed jazdą. Po prostu organizm jakoś to reaguje tak, że ja lepiej się czuję po prostu.
Ta aktywność fizyczna Panu pomaga, nawet w trakcie tej chemioterapii, bo ona wiąże się z dużym stresem. Czy to jest dla Pana taki rodzaj troszeczkę odskoczni ten sport?
Takie odskoczni zapomina człowiek o, o chorobie, o wszystkim.
Zapomina. Chciałabym Pana zbadać. Niech Pan się położy, odsłoni brzuch. A w tym momencie żadnych objawów ze strony jamy brzusznej nie ma.
Nie.
Wszystko w porządku, może się Pan ubrać. Rak jelita grubego wykryty na wczesnym etapie zaawansowania jest całkowicie wyleczalny. Jeżeli rak jelita grubego jest diagnozowany tak na szybko i pacjent bardzo szybko musi iść na blok operacyjny bez wcześniejszego przygotowania, wtedy często takie zabiegi kończą się okresowym wyłonieniem stomii, a po zakończonym leczeniu chirurgicznym bądź uzupełniającej chemioterapii i odczekaniu ym, określonego przedziału czasowego, ta ciągłość jelita grubego jest odtwarzana. Życie ze stomią na pewno nie jest y, proste i na pewno stanowi dla naszych pacjentów bardzo duży stres, ale można się do tego przyzwyczaić i tutaj ważniejsze jest zdrowie człowieka niż posiadanie okresowo czy no, trwale stomii. Jakie objawy były przed zdiagnozowaniem u Pana nowotworu? Kiedy to się zaczęło?
U mnie, u mnie nie było objawów e, praktycznie, m, także ja czułem się zupełnie normalnie, miałem bardzo dobre wyniki badań krwi. E, to, to, co się, to, co mnie zaniepokoiło, to w styczniu poczułem, e, wyczułem sobie tutaj jakiś e, Jakieś zgrubienie. Poszedłem do lekarza, no i pani doktor zleciła mi U S G. Na tym U S G wyszło, że to jest właśnie guz na jelicie grubym. On był na samym początku jelita grubego, czyli całe jelito pracowało normalnie, wszystko było w porządku. Jak to mówią, taki cichy zabójca, on nie dawał żadnych objawów. Gdy się dowiedziałem o, o sytuacji, o raku, to no, naprawdę mnie to przybiło. To ten pierwszy dzień, wieczór. Natomiast następnego dnia podszedłem do tego tak jak do projektu, który trzeba zrealizować, trzeba się wyleczyć i nie myślę o tym, że, że mógłbym się nie wyleczyć, czy, czy, czy coś mogłoby być nie tak. Czuję się bardzo dobrze, czuję się tak samo jak w tej chwili już przed operacją i, i to jest najważniejsze, że no to samo poczucie mam bardzo dobre i, i wszystkie prace mogę realizować w tej chwili tak samo jak wcześniej.
Zapraszam Pana na leżankę, żebyśmy zobaczyli, jak wygląda Pana brzuch.
Dziękuję.
Proszę rozpiąć koszulę.
Mhm.
Tutaj jest wszystko w porządku. Rak jelita w początkowych etapach, kiedy się rozwija, nie daje żadnych objawów i w zależności od tego, w której części jelita grubego nowotwór się rozwija, takie będą pierwsze symptomy. Jeśli nowotwór rozwija się w kątnicy, to bardzo długo pacjent nie zobaczy żadnych objawów, tylko jakieś niecharakterystyczne bóle brzucha, anemię, w związku z tym, że jest to początkowy odcinek jelita, więc ta krew, która będzie e, uwalniała się z nowotworu, będzie w kał wmontowywana i e, pacjent tego zupełnie nie zauważy. Jeśli będziemy mieć dla odmiany e, raka e, odbytnicy, wtedy e, pacjent zobaczy krwawienie e, i bardzo często no, zgłosi się z tym do lekarza pierwszego kontaktu. Mogą to być plamienia, mogą to być krwawienia. Ważne jest to, żeby pacjent tego nie zbagatelizował. Bardzo często pacjent ma hemoroidy i może krwawienie z hemoroidów pomylić z krwawieniem z raka jelita grubego. Bardzo ważne jest to, żeby nasi pacjenci wykonywali kolonoskopię, żeby się tej, tego badania nie bali. Jeśli mają jakieś e, e, przesłanki, że może rozwijać się u nich rak jelita grubego, ważne jest to, żeby wykonać taki prosty test na krew utajoną w kale. Jeżeli wyjdzie on pozytywnie, trzeba potem bardzo szybko zrobić badanie kolonoskopowe. Jest to badanie, które ratuje ludziom życie.
W badaniu profilaktycznym obserwujemy zaburzenia, które prowadzą do nowotworów i zanim on się, że tak powiem, brzydko wykluje, możemy już zastosować i dietę, zmianę stylu życia, a czasami proste leki. W sytuacjach, kiedy wytwarzają się zmiany przednowotworowe, tak zwane polipy, popularnie znane i pewnie każdy słyszał o takim polipie, to jest to zmiana, zmiana budowy już struktury naszego, naszego jelita, która można powiedzieć, że prawie na pewno w ciągu dziesięciu do dwudziestu lat doprowadzi do nowotworu, do raka. Dlatego te badania możemy sobie stosować nie tak znowuż często, nie co roku, nie co godzinę, jeżeli tych polipów nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o polipy, to prosta kolonoskopia, czyli to badanie, które nam się wydaje, do którego się tak mocno, mocno przygotowujemy, usuwa te polipy i czasami w tych polipach jest już wczesny rak. I proszę Państwa, i to jest ten moment, w którym mamy w badaniu diagnostycznym jednocześnie od razu leczenie, bo to leczenie wtedy często wystarcza.
Poproszę rozpiąć mankiet. Zacisnąć piąstkę, ale tak swobodnie tutaj, o, żeby mi się naddała.
Chemioterapia takie trzy dni, raz na dwa tygodnie, też zupełnie nie wpływają na, na pracę, na projekty, które prowadzimy. W razie jakichś tam naprawdę pilnych tematów jestem również pod telefonem, no bo to podczas chemii leżę, tak <laughs> naprawdę odpoczywam, także też mogę porozmawiać, gdyby coś się działo, chociaż nie było jeszcze takich sytuacji, żebym musiał przez te trzy dni chemioterapii zajmować się pracą. To jest bardziej wtedy wypoczynek.
Podłączę panu tutaj preparat. Ustawimy tutaj strzykawkę.
Hmm. Jak długo będzie trwał ten wlew tutaj z tego leku?
czterdzieści minut.
czterdzieści minut. Przez cały okres po operacji nie, nie rezygnowałem tutaj z pracy, byłem aktywny zawodowo.
Ważne jest to, żebyśmy zwracali uwagę na pierwsze symptomy, takie jak zmiana rytmu wypróżnień, jak ołówkowate stolce, jak biegunki, jak krew w kale, jak chudnięcie. To chudnięcie jest bardzo często pierwszym objawem, którego pacjent zupełnie przez pierwsze tygodnie, miesiące nie jest w stanie zaobserwować. Bardzo często to rodzina, najbliżsi mówią, że pacjent zaczyna chudnąć. Jeżeli takie objawy są, jeżeli w rodzinie wystąpił rak jelita grubego, należy mieć większą czujność onkologiczną, należy pamiętać o badaniu kolonoskopowym. Jest to wymagające badanie, ale badanie, podczas którego jesteśmy w stanie usunąć niepokojące polipy. Jeżeli widzimy guz, to pobieramy próbki do badania histopatologicznego i mamy diagnozę histopatologiczną i możemy pacjenta dalej pokierować i zaplanować jego dalsze leczenie. Chemioterapię, chemioradioterapię, czy zaczynamy od zabiegu operacyjnego. Wszystko zależy od tego, w jakiej części jelita grubego mamy guz i na jakim stopniu zaawansowania ten nowotwór jest i czy mamy jakieś przerzuty odległe.
Kampania informacyjna Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego.